Siemandero, z tej strony oczywiście Kawa, ja sobie gram na serwerze craftmc.pl. No w tym odcinku sobie pooceniamy gildie, które wylosowałem z komentarzy. Naprawdę komentarzy jest mnóstwo pod ostatnimi odcinkami. Bardzo wam za to dziękuję. Pamiętajcie, żebyście zostawili też łapkę w górę, komentarz z twoim nickiem, jeżeli chcesz wygrać eVIPa, a jeżeli chcesz, żeby twoja gildia została oceniona w następnym odcinku, pamiętaj, aby napisać tak gildii, w której jesteś. Na początku rozdamy oczywiście sobie rangi. Rangi, tak, rangi eVIP na 30 dni. Pierwszy zwycięzca jest to Adik X14. Adik X14, posiada on rangę gracz, więc nadamy mu eVIPa na 30 dni. Następny zwycięzca jest to Bobo, Bobo Q, podłoga, podłoga. No i ostatni zwycięzca jest to laptop, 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 no zwykły laptop. No i pamiętaj, jeżeli chcesz ty wygrać eVIPa w następnym odcinku, wystarczy, że zasubskrybujesz ten kanał, zostawisz lajka, no i pamiętaj komentarz z twoim nickiem. No i co? Wylosowałem parę gildii, których sobie dzisiaj ocenimy. Jest ich bodajże chyba 6 albo 7. Pamiętajcie, edycja trwa cały czas, jest to dopiero, wydaje mi się, chyba piąty dzień edycji. Graczy jest naprawdę mnóstwo, a my lecimy już do pierwszej gildii. Pierwszą gildię, którą dzisiaj ocenimy sobie w odcinku, jest to oczywiście gildia GDDZ. Tak, jest to pierwsza gildia, którą sobie dzisiaj ocenimy. Pamiętajcie, wszystkie gildie zostały wylosowane z komentarzy, więc ja nie wiem, na jaką gildię po prostu się napotkamy. No i jak ta gildia po prostu będzie tutaj wyglądała. Nigdy nie sprawdzałem jeszcze tutaj gildii przed odcinkiem, no bo chcę zobaczyć, jak te gildie wyglądają. No i pierwsze takie wrażenie, jak ta gildia się też prezentuje. Dobra, tu mamy gildię GDDZ. GDDZ. Gildia tutaj u góry prezentuje się naprawdę dość fajnie. Teren z tego co widzę jest równany. Ciekawe, czy ta góra zostanie tutaj przez nich wykorzystana. Ja bym w niej zrobił jakąś taką pułapkę, jakiegoś trapa, nie wiem, tu się wchodzi, na przykład się zamyka tutaj przeciwników, potem się ich klepie. Tutaj jak już jest i można zauważyć, jest tutaj równany teren. Chyba będzie on tutaj troszeczkę wykładany obsem. W sumie cztery chyba, cztery tutaj boy farmery są położone z czterech stron, a my lecimy na dół, zobaczymy, jak ta gildia prezentuje się na dole. Możliwe, że troszeczkę lepiej jest tutaj rozbudowana. Dobra, zabezpieczenia tutaj powiedzmy 5 na 5. My idziemy dalej, idziemy dalej, jeszcze, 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 jeszcze i jeszcze. Dobra, jesteśmy na dole. Jesteśmy na dole. Tutaj w ogóle mam jakiś taki design, można powiedzieć. Nie no, dół bardzo fajnie się prezentuje. Bardzo fajnie tutaj to wygląda. Tron, <laughs> nawet zbudowali tron dla mnie.
Nie no, fajnie, fajnie. Tutaj prosimy nagrodę i ocenkę gildii. Dobra, nie no, fajnie, dobra, fajnie to wygląda. Może pójdziemy sobie, tutaj mają chyba jakieś dwa pokoje po lewej i po prawej stronie. Tu mają salę konferencyjną. Nie, no fajnie to wygląda. Tutaj mają salę konferencyjną, pewnie tutaj się naradzają. Czekajcie, dobra, tu mają postawioną stołniarkę. Nie, no fajnie to wygląda. Gildia, można powiedzieć, taka dość mała, fajna. Oczywiście pozdrawiam tutaj z gildii Zuzia i Minik. Dobra, pierwszy pokój. Pierwszy pokój jest to chyba pokój podłoga, podłoga Zuzia. Tak, podłoga, podłoga Zuzia, ale gdzie się tu schodzi? Chyba tu? Czy nie tutaj? Tutaj chyba się nie schodzi. Czekajcie, bo ten pokój jest tutaj jakiś tajemniczy. Naprawdę jest on tutaj tajemniczy. Czy on w ogóle tu gdzieś się... Czekajcie w ogóle, co tu jest? Co tu jest? Tu jest jakiś... Nie wiem, możliwe, czy to jest możliwe jakiś fake pokój? Tutaj mają w ogóle... Czekajcie, tu jest jakieś przejście, tu jest przejście tajemne. Aha, nie, no fajnie to jest zbudowane. Tutaj się idzie. Pyk, tutaj, nie, no kozak, kozak. Tu jest w ogóle jakiś kaktus. Kaktus ktoś ma w pokoju. Pan Mietek, nazywa się Pan Mietek. O, zobaczcie, tu jest kolejne przejście. Aha, czyli tutaj są nastąmiary, tak. Tutaj jest nastąmiarki, tu się po prostu wszystko kopie. Nie, no fajnie to wygląda. Dobra, wyjdziemy z tego pokoju. Jeszcze zobaczymy na jeden pokój od drugiego gracza Minek, chyba taki miał nick. Dobra, czekajcie, muszę stąd wyjść, bo coś mnie tutaj blokuje. Dobra, idziemy dalej, idziemy dalej. Jest to drugi pokój. Aha, nie, czyli to był pokój Miminka, a tu jest pokój Zuzia, podłoga, podłoga Zuzia. Dobra, nie no, ten pokój też się fajnie prezentuje. Oczywiście tutaj zobaczcie w ogóle ile obsydianu, główki, tutaj w ogóle jakieś chyba free killków, z tego co mi się wydaje. Dobra, zostawimy nim ocenę. Oczywiście zostawimy nim ocenę, zostawimy nim jeszcze tutaj premium case'y. Czekajcie, weźmiemy sobie je. Premium case dev chest kawa. Jak dla mnie zostawimy nim 25 premium case'ów, magiczne dev, klucz, kawa. No i tak gdzieś mi się wydaje z 10 kluczy. Dobra, czekajcie, bo sobie nie wziąłem tutaj żadnego obsydianu. No i też nie wziąłem <laughs> żadnej skrzynki. Dobra, czekajcie, jeszcze skrzynkę sobie weźmiemy. No i weźmiemy sobie jeszcze tabliczkę. Okej. Zostawimy tu nim tą skrzynię, może położymy. Włożymy oczywiście, czekajcie, bo mi się je usunęły. Czekajcie, damy nim 20, no i tak mówiliśmy, czekajcie, 20 za dużo, 15, nie to miałem kliknąć. Dobra, tu nim to przełożymy. Zostawimy oczywiście, zamkniemy nim to. Czekajcie, ta skrzynia w ogóle tutaj jeden. A oni już to otwierają, dobra, ale czekajcie, jeszcze nim to zamkniemy. Damy tutaj kawę 196 ty. Ja tą gildię oceniam na takie, można powiedzieć, mocne 7 na 10. 7 na 10, no bo w sumie fajnie ta gildia wygląda. Oczywiście pozdrawiam tą gildię, a my lecimy już do następnej.
Dobra, jesteśmy w następnej gildii. Jest to gildia oczywiście Mon. Tak, jest to gildia Mon, jest to kolejna gildia wylosowana z komentarzy. No i ta gildia według mnie prezentuje się troszeczkę lepiej od poprzedniej gildii. Teren jest tutaj, większy teren jest tutaj wyrównany. Zobaczymy, jak tutaj z zabezpieczeniami. Nie no, zabezpieczenia w ogóle też na plus. No to co? Zobaczymy jeszcze, jak się prezentuje dół. Tutaj zabezpieczenia też fajne. Do żółwika nikt im się tak szybko nie wbije. Tutaj w ogóle <laughs> jedna stoniarka po drugiej jest położona. Dobra, tu chyba będzie jakiś, wydaje mi się, robiony design, ale gdzie tu się schodzi w dół? Halo, halo, gdzie się tu schodzi w dół? Czekajcie, wejdziemy sobie na Game Mode dwójkę. Dobra, tu mają jajeczko. Aha, tu mam jakiś spad, tu chyba jest jakiś spad, dobra. Możliwe, że to chyba wszystko będzie jeszcze tutaj dobudowywane, z tego co mi się wydaje. Dobra, jesteśmy na dole. Nie no, ta gildia jest po prostu kozak. Jest to oczywiście gildia Mon. Pozdrawiamy tą gildię, bo naprawdę bardzo fajnie wygląda. Nie dość, że góra jest fajnie przerównana, ale dół to po prostu jest kozak. Kozak jest dół, naprawdę bardzo fajnie wybudowany. Ten stone brick'ek tutaj fajnie wygląda, on jest chyba tutaj skrakenowany, czyli on jest jakiś tam chyba połamany. Dobra, zobaczymy, czy mają pokoje. Czy mają pokoje? Chyba nie. Chyba wydaje mi się, chyba nie mają pokoi, ale za chwilę sobie to oblukamy. Nie, chyba mają design, tak, sam design, ale nie, no za sam design to naprawdę dla nich to jest ocena kozacka, bo naprawdę bardzo fajnie to wygląda. Zostawimy nim skrzynkę w tym miejscu, tak, w tym miejscu. Damy sobie oczywiście premium case'y. Jak dla mnie, dla tej gildii to będzie 40 premium case'ów. Zostawimy nim oczywiście też troszeczkę kluczy, to będzie ilość w 25. Włożymy to nim oczywiście tutaj do skrzyni. Zamkniemy tą skrzynię. No i napiszemy tutaj oczywiście tabliczkę. Ja tą gildię oceniam na mocne, powiedzmy nawet 8, 8,5 na 10, 8,5 na 10, tak, bo dół tutaj się po prostu przepiękny, przepiękny dół jest, po prostu kozak to wygląda. No i naprawdę gildia ma tutaj szansę po prostu tutaj nawet 10 na 10, a jak wiecie, za 10 na 10 jest beacon, tak, jest darmowy beacon, no w ogóle coś tutaj klikłem, czekajcie, <laughs> muszę to wyłączyć. Dobra, lecimy do następnej gildii, jest to gildia oczywiście PKP. PKP, no niestety taka gildia nie istnieje. Dobra, lecimy do następnej, jest to gildia Pies. Jest to gildia Pies, dobra. Gildia ta chyba nie posiada nawet żółwia. Nie posiada ona żółwika, więc troszeczkę, no tutaj, no nie za ciekawie, no będziemy nim tutaj, zostawimy nim, według mnie dołu też nie mają, ale no dobra, dobra, tu nim zostawimy w tym miejscu, zostawimy nim skrzyneczkę, chyba mieli tu nawet przygotowane takie miejsce na to, zostawimy nim oczywiście premium case'y na rozbudowę, no kluczy nim niestety nie damy, no bo tutaj nic tak za bardzo nie mieli w ogóle rozbudowanej tej gildii, a co oni w ogóle w tych skrzyniach mają, czekajcie, Co tutaj mają? Tu w ogóle chyba nic nie mają, to jakieś... Dobra, dobra, nie no, dobra, zostawimy nim te case'y w ilości 15 sztuk. Kawen 9 i ty, rozbudujcie swoją gildię, rozbudujcie swoją gildię. Dobra, a my lecimy do następnej gildii. Jest to oczywiście gildia EPY, EPY. Dobra, idziemy oceniać tą gildię od góry. Dobra, czekajcie, czy oni tu w ogóle mają jakiegoś trapa w tej gildii? Ciekawe w ogóle, co to jest? Co to jest w ogóle? Tu mają jakieś zejście w dół. Nie wiem, ale dziwnie, dziwnie to wygląda. Oczywiście gildia też w ogóle bez żółwia. Nie wiem, jak oni w ogóle tutaj mają tutaj możliwości jakieś, nie wiem, klepotany. Ale dobra, czekajcie, czekajcie, bo oni chyba tutaj tworzą jakąś pułapkę. Z tego, co mi się wydaje. <laughs> Możliwe, ta, oni tu jakąś pułapkę muszą tworzyć. No bo zobaczcie, tu są cztery strony i możliwe, że po prostu tutaj... Tak, że tutaj jak ktoś wejdzie, to właśnie się pistony zamykają. Dobra, czekajcie, pójdziemy w dół, pójdziemy w dół. O, tu jest dół. Tu jest ich dolne chyba zejście do bazy. W ogóle tutaj nie mają żadnego chyba jakiegokolwiek zejścia. O, jest, dobra, jest zejście. Dobra, jesteśmy w gildii EPY. No nie wygląda to jakoś zbytnio za ciekawie. Oczywiście zostawimy tej gildii tutaj premium case'iki. No ceny tutaj zbytnio nie mogę tutaj jakiejś za bardzo dać, bo byłaby to naprawdę mega słaba, mega słaba. Ale w sumie dorzucimy nim jeszcze troszeczkę tych 5 premium case'ów, no bo ta gildia tutaj w ogóle kombinuje jakieś, nie wiem, takie trapy, jakieś pułapki. Dobra, czekajcie, damy nim jeszcze 9, 9. Rozbudujcie swoją gildię, czekajcie, swoją gildię. Dobra, rozbudujcie swoją gildię. No a co, my lecimy do następnej gildii. Jest to oczywiście gildia Punk. Tak, jest to gildia Punk. No i może ta gildia będzie się troszeczkę lepiej prezentowała. I z tego, co mi się wydaje, tak, ta gildia lepiej się prezentuje. Nie wiem, czemu oni mają tak blisko te położone, bo i farmery. <laughs> Możliwe, że ta gildia jest po prostu taka malusieńka. Tutaj co mają? Tu mają jakąś, można powiedzieć, <laughs> mini, mini fosę. Dobra, tu mamy co? Tutaj mamy dalej jakieś pułapki fajne, ale no w sumie tutaj zrobili błąd, no bo można się bugować. No i ktoś może po prostu wyjść z takiej pułapki, naprawdę. No według mnie fajnie jakby tu na przykład postawili jakieś guziki, nie wiem, jakieś pajęczyny. Teren jak widać tutaj coś jest zrównany. Czekajcie, tu jest chyba jakaś kolejna pułapka. Tak, tu w ogóle mają jakąś drugą beczkę daną, ale powinni tu zrobić jakiś, nie wiem, żeby po prostu, bo w sumie na taką jednokratkową beczkę no to trudno kogoś tam zepchnąć, no ale zobaczymy, dobra.
Lecimy na dół, lecimy na dół. Tutaj w środku prezentuje się to nawet fajnie. <laughs> Oczywiście coś nim tutaj przecieka, czekajcie, bo na górze co to mieli? Aha, tu mieli taki spad. Aha, czyli możliwe, że ta gildia posiada w górze. Ale dobra, zobaczymy jeszcze dół, co tutaj mają. Aha, tu mają na dole taki ten, w sumie tutaj do zabijania. Nie no, to wydaje mi się, że ta gildia posiada oczywiście tutaj jakąś bazę w niebie. Za chwilę się tam dolecimy. Tak, wydaje mi się, że coś tam mają. O, zobaczcie, mają coś tam. Dobra, szybko tam dolecimy. No i zobaczymy, zobaczymy. Czekajcie, czy to jest w ogóle jakieś duże, to w ogóle jakieś skrzynki nim widać. Ale dobra, idziemy na górę, idziemy, idziemy jeszcze trochę. A co, wejdziemy głównym wejściem, co się tu będziemy czaili. Dobra, jesteśmy w gildii. W ogóle tutaj ktoś jest, jest tutaj ktoś oczywiście, pozdrawiamy tego gracza, Skrawny, Skrawny. Co tutaj mają? Tu chyba jakiś magazyn, mini magazyn mają. Dobra, idziemy na drugie pięterko. Tutaj sobie kopią. Aha, czyli te skrzynki, które było tutaj widać, to właśnie one są do tego. Dobra, czekajcie, ciekawe, czy mają jeszcze jakieś jedno piętro, czy to jest już to wszystko. Dobra, czekajcie, aha. Nie no, ta gildia jakoś dziwnie wygląda, naprawdę dziwnie ta gildia wygląda, tu w ogóle mają jakąś dziurę zrobioną. Dobra, wiecie co? Zostawimy nim tutaj skrzynkę, zostawimy tą skrzynkę nim w tym miejscu. Damy według mnie, damy nim tak z 15 premium case'ów, no i zostawimy tej gildii oczywiście tutaj, tak wydaje mi się, z 10 kluczy. Czekajcie, gdzie one były? Gdzie one były te klucze? Dobra, są tutaj. 10 kluczy nim zostawimy. Oczywiście damy nim to do skrzyni, damy nim tutaj zamknięcie, no i damy nim tabliczkę. Ja tą gildię oceniam na takie 5 na 10. No 5 na 10, większej oceny naprawdę większej nie mogę dać. I wiecie co? Ocenimy sobie jeszcze jakąś jedną gildię z topki. Czekajcie, wylosujemy tu kogoś. Weźmiemy może gildię Masa. O, gildia Masa. GATP Masa. Dobra, ocenimy sobie jeszcze tą gildię Masa, zobaczymy, jak ona się tutaj prezentuje. W sumie no na dole tutaj nie mają jakiegoś takiego zbytnio ciekawego pomieszczenia. W sumie tutaj mają jakieś stołniarki, tu w ogóle ktoś kopie. Dobra, czekajcie, co tutaj jeszcze mają? Tutaj no zbytnio ciekawego takiej nie mają. Ale czekajcie, bo interesuje mnie ta góra. Ciekawe, co oni tutaj mają takiego zbudowanego. W sumie mają bazę w niebie, jak i po prostu, nie, w sumie nie, no w niebie to chyba nie. Nie wiem w ogóle, co to tutaj, o co tutaj chodzi w tej gildii, co oni tutaj mają. Możliwe, że to jest chyba coś do kopania, no tak mi się wydaje, bo na taki kształt tutaj jakby były stoniarki położone. Ta, tutaj <laughs> mają kopanie, dobra, okej, okej. Dobra, dobra. I zobaczymy jeszcze tego żółwia. No w sumie jeszcze tu nie mają przerównanego terenu.
Czekajcie, wejdziemy do środka. Środek też tutaj taki masywny. Tutaj mają w ogóle jakieś drugie piętro. Aha, możliwe, że po prostu się schowanie. Schowanie się przed przeciwnikiem. Tu mają spad w dół. W ogóle tutaj mają kogoś przedmioty, nie wiem, możliwe, że ktoś po prostu. No w sumie z tej wysokości, no to dość łatwo tutaj zginąć. Dobra, zostawimy nim tutaj oczywiście skrzynię. Czekajcie, co tutaj jest w ogóle? Tutaj jest, aha, pokój Jasiu, dobra, pokój Jasiu. Dobra, w którym miejscu zostawimy nim skrzynię? Czekajcie, tu w ogóle chyba jakiś spad jest kolejny, albo nie, tu chyba nie ma spadu. Dobra, wiecie co? Zostawimy nim tą skrzynię w tym miejscu. W tym miejscu nim zostawimy skrzynię. Według mnie będzie to 15 premium case'ów, no i damy nim jeszcze z 5 kluczyków. Dobra, schowamy to do skrzyni. Zamkniemy, zamkniemy, damy tu jeszcze podpis. Kawa1996 yty, on w ogóle już nie wie, o co chodzi. No i ja tą gildię oceniam takie 4,5 na 10. 4,5 na 10 tą gildię sobie ocenimy. Oczywiście pozdrawiam gildię Masa, a my widzimy się już w kolejnym odcinku. Do zobaczenia.